Cześć, cześć! Mam dla Was coś wyjątkowego. Dzisiaj to nie ja będę oceniać Was, ale zamieniamy się rolami i to Wy będziecie oceniać moje propozycje stylówek na Halloween. Więc koniecznie po zobaczeniu tego filmiku dajcie znać w komentarzu, w którym z tych outfitów poszlibyście na imprezę lub zbieranie cukierków. Na początku oczywiście czeka nas mały shopping, bo skądś te stroje trzeba mieć. Dlatego zostaw łapkę w górę i subskrypcję i lecimy dalej. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie ta czapka jest idealna. No to siup do koszyka. Taka bluzka ze spódniczką jak najbardziej się nada. Jakieś przerażające oczy. Jak najbardziej. Uuu, ta sukienka może być interesująca. Halloween mi się kojarzy też oczywiście z jakimiś strasznymi, czarnymi, ciemnymi ubraniami, więc coś z tego też sobie weźmiemy, aby z tego zrobić jakieś fajne stylówki. Teraz tylko wszystko dodać do koszyka. Trochę rzeczy mamy, więc myślę, że możemy przejść do robienia tych stylówek. Stylówka numer 1 jest dla wszystkich tych osób, które kochają cosplaye, kochają wcielać się w rolę i odgrywać inne postacie. Jest to postać z gry Overwatch, Diva. Ma mega fajny kostium i na pewno fajnie się wpasuje w imprezę halloweenową, gdzie obowiązują różne przebieranki. Outfit numer 2, jak widzicie, jest już bardziej mroczny. Jest to taka wiedźma, totalnie zła osoba, która może was zaczarować, robi jakieś rzeczy tajemnicze w swoim kociołku, pewnie posiada czarnego kota i generalnie coś dość strasznego. Jeśli byście chcieli kogoś postraszyć, to tym pewnie by wam się udało. Schodząc z aż tak mrocznych klimatów, mamy coś bardziej przyjaznego, czyli po prostu jakiś crop topik ze spódniczką, taką pomarańczową, idealnie pasującą do dyni na bluzeczce. Na jakieś swobodne spotkanie ze znajomymi i myślę, że nawet nie tylko na Halloween taki strój wam by mógł posłużyć. Chociaż jest dość uroczy, prawda? Czwarty strój to sukienka w czaszki. Simka ma też ogromne, długie, czarne paznokcie oraz makijaż stylizowany na Harley Quinn. Dobrze wiecie, o kim mówię, ciężko jest tej babki nie znać. Myślę, że to akurat na zbieranie cukierków kiepskie, ale na jakieś wyjście ze znajomymi czy imprezę jak najbardziej się sprawdzi. Ma ten swój halloweenowy klimat. Ostatni, piąty strój, który mam w propozycji, jest sukienką, która ma na sobie duży krzyż, więc lepiej chowajcie się przed swoimi babciami. Ma też rajstopy w pomarańczowe nietoperze. Pomarańczowe oczywiście nawiązuje do dyni, które są symbolem Halloween. Jest też kapelusz wiedźmy z gigantycznym pająkiem oraz dość straszny makijaż klauna.
Generalnie mi bardzo się podoba taka stylowa, ale oczywiście dajcie mi znać, który strój wy byście wybrali, aby ubrać go w Halloween. Także dajcie mi znać, czy wolicie ubiór numer 1, numer 2, numer 3, 4, czy może 5. Dajcie też znać, czy wasi simowie w jakiś konkretny sposób mają obchodzić Halloween, czy robicie im fajną imprezę, a może to omijacie. A tymczasem ja się będę z wami żegnać. Do zobaczenia i cześć!